Siemaneczko wszystkim.
Witam.
Rodzinka z tej strony. Dzisiaj trzyosobowa ekipa. Kacper, pokaż się, jak wyglądasz
Szukamy.
w tym pięknym poranku. Tak jest.
W błocie.
Nie ma co długo czekać, ani zwlekać. Pola w Pszczynie czekają. Więc odpalamy. Słyszycie, że już pomalutku chodzą maszyny. Więc atakujemy takie piękne poletko. Do pierwszej znajdy. Elo. Nadchodzi Kacper. Kaziu tam wołał już pierwsza monetka. Cesarstwo najprawdopodobniej, a Kacper idzie z niewiadomą, tak?
Ja.
O, ale bardzo ładne jakieś. Może od dzwonka? Ale jakieś wzoreczki fajne. Bardzo ciekawe. Już czyścimy.
Mam jedną do...
Co?
Nic.
Podczyszczone, tak to wygląda. To raczej nie z dzwonka, ale jakaś ozdóbka, ale bardzo, bardzo ładne, Kacper. Naprawdę ciekawe. Ciekawa nie wiadomo. Super. Brawo ty, młody.
No brawo ja.
Jak buty?
Trochę mokre.
Haha. Chwilka, no niestety. Źle buty, buty dobrane i już mokro. Ale fanci jak najbardziej mega. Trzeba przyznać. Brawo dla młodego. Lecimy. Ekipa już wędruje. Tu zaczęte szybciutko. I drugi dołeczek. Jest Slawik delikatnie go przeczyścił. Myślałem, że nic nie będzie, nie wyjdzie, a tu jednak o, takie dwa skrzyżowane młoty. Pierwszy fant Sławka. <laughs> Ten piękny dzionek. Zanim dotarł, obuwie nieodpowiednie, Mok mokruteńki. Dobra, plomba pierwszym fantem. Miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej. Lecimy. Coś zagrało. I czy to by chciało być to? Jak najbardziej. Taka piękna grudeczka. A to chyba guziorek, tak? Już go tu kruszymy. Hop, poszło. Tak jest. Nie nasza pierwsza monetka, a piękny, piękny arseniaczek, naprawdę. Zamiast jakiegoś fenola. Baja. Super one wyglądają. Już go tu kładziemy. No, ale piękny.
Jak na pierwszy strzał. Mistrzostwo dla mnie. Piękniusi. To Sławika cieszy. Taki guziczek jak najbardziej. Sławek bez monetki, ale bardzo zadowolony. I tym akcentem <laughs> zaczynamy. I kolejny, ja już widzę, coraz częściej one <laughs> się u nas pokazują. Już nie ma co z nimi robić. Tym razem taki kordzik. Niestety nie ma zdobień, <laughs> więc idzie do sakwy. Ale przynajmniej pole posprzątane. Cyk. Do kiermany. Kacper się zbliża. Wygląda nieźle, widzę. Spodnie jego. Zobaczymy, co wytuptał. Bo tak jak mówię, pola różnie się trafią. Często żeśmy kopali. Czasem pole dobrze jest wyeksploatowane. I to naprawdę jest dobre. Trzeba się postarać. Trzeba naprawdę się postarać, żeby coś wyciągnąć. I Sławek walczy cały czas. Idziemy do Kacpra. Zerknijcie, tylko zerknijcie. Kacper
Taka, nie wiem, plomba chyba. I guziczek.
i guzier. No niestety płaściutki, nic na nim nie widać, tak? Czyściutki jak. I młody ma. O, o dziesięć fenoli.
Znaczy dziesiątkę było widać.
Tylko jak najbardziej. Pięknie ją widać. Ciężkie pole młody, nie? Do eksploatacji. Poga. Tak, plombunia. No fajnie.
Tylko ze cztery fanty.
No i dobra, rozkręcamy. Pogoda się robi. Pole nie ułatwia, ale walczymy, nie poddajemy się. Lecimy dalej. Przywędrował Kacper. Kacper mnie dzisiaj zadziwia swoimi fantami. Coś naprawdę fajnego, Kacper, bo o, tu jest jakiś krzyż, nie? Jakiś krzyżyk, no niestety. Narzędzia rolnicze zrobiły z nim.
Swoje.
Tak jest. Coś tam czyści. Kaziu wyżej. Ale ja nie wiem, czy ja tam kogoś nie widziałem.
Z detektorkiem. Bardzo ciekaw, nie chcę się tam bardzo iść. Ale Kacper mówi, że idzie zaraz na, <laughs> na obczajkę. Fajnie by było, jakby kogoś spotkać. Wiem, że tu nieraz kopią też i nigdzie nie możemy spotkać.
Raz spotkaliśmy kiedyś.
Tak?
Tam jak mieliśmy ognisko przecież.
A może? A może?
Co Ludwik wtedy poszedł?
Tak?
No.
Dobra, już nie szoruj. Pokaż, pokaż, poka, poka. Już patrzymy. Jak najbardziej Kacper. Bardzo, bardzo ciekawy fancier. Będziemy szukać. Na pewno łamane.
Jakby coś było napisane.
Tak. Dobra, brawo młody. Żółwica. Zaskakuje mnie coraz bardziej. Dobra, to przez te nowe baterie, tak?
Mhm.
Brawo. Dobra, lecimy. Pokaż jeszcze fanta, zbliżenie. Naprawdę wygląda ciekawie. Kacper pakuje swój fant. Tatko się naoglądał. I w końcu jest, no P R L-ek z tego co widać, ale jest. Jaka radość z P R L-a, jak nie ma. Tak jest?
dziesięć groszy.
dziesięć groszy. Tata jest zachwycony. Euforia.
osiemdziesiąty trzeci.
osiemdziesiąty trzeci?
Czy nie?
Ależ piękna data.
Wróć, sześćdziesiąty trzeci.
sześćdziesiąty też bardzo ładna. Pozdrawiamy sześćdziesiąty trzeci. Tatko pierwszy moniak. Zadowolony. W końcu.
No, sześćdziesiąty.
sześćdziesiąty. Pozdrawiamy i lecimy dalej. O, taki dołeczek, ale ją tam wytropił. Co tu mamy? Zieleniaczek jakiś. Czyżby międzywojnie? To jest u Sławka dobra. W rękawiczkach chodzi. A jak fant, to jest w rudzie. Ale dobra, tu jest ciekawsze. Tak jest. Jeden grosik międzywojnie. Już go tu. Już go tu podczyścimy, bo naprawdę ładniutki będzie. O. I wytrwale szukaliśmy, czyściliśmy i jest piękne międzywojnie. Tylko zerknijcie. Takie krągłości cieszą. Jeszcze takie malutkie. W końcu tyle śmieci powychodziło. Aż w końcu zaczął się coś pokazywać. O, tak ładnie widać. Jest jedyneczka. Lecimy dalej. Sławkowi zaczyna się podobać. Gdzie Kacperiusz? Telefon, na, nie telefon, tylko wykrywacz naładował. O, piękna.
No. Piękniusia jedyneczka. Brawo. Kacper to dzisiaj mistrz wykopkowy. A ja mam jedyneczkę międzywojnie.
Jeszcze piąteczka.
Oba. No piękna.
Mm.
A mi też tak pomalutku, że Kacperowi chodzi. Ja mam jedyneczkę międzywojnie bardzo ładną. Więc popatrzymy.
Dwudziesty czwarty.
No, z kłosami. Bardzo ładna.
Ostatnio Kaziu, ale dwa tysiące czternasty, tysiąc dziewięćset czternasty znalazł.
Tak? Pamiętasz?
Tak.
Kaziu gdzieś zaginął nam tam na górze. Strasznie mi się tam nie chce iść. Ale spotkałbym tego detektoriana, któż to. Kacper, nie idziesz? Nie idzie.
Zobaczymy.
<laughs> Zobaczymy. Dobra. No, młody jakieś dziwne, nie?
Mhm. No, jakiś koniny, jakiś krzyż, jakiś guzik, plomba.
No i dobra. Jeszcze potuptamy z godzinkę, półtora. Brawo ty.
No, nie wiesz.
Ekipa się zatrzymała. Krótkie spotkanie, czyli coś tam, coś ciekawego. Kaziu walczył na jednym polu.
No nie chciałem wam tu przeszkadzać.
Nie?
No.
Nam przeszkadzają tylko śmieci. O, jak ładnie.
No, takie, takie bąbelki.
No i piękniutka dyszunia.
To jest halerz?
A no co ty? Dwójeczka cesarstwo.
Mhm. To myślałem.
No i dwadzieścia groszy współczesne.
No i bomba.
No i bomba.
A młody jak młody widziałem, że problem z detektorkiem tradycyjnie, tak?
Mm.
I właśnie, jakiś detektorianin tam był, tak?
No.
Ja widział właśnie.
Kolega Piotrek, on tu jest z Łąki.
Tak?
Mówił, że tu, no, już troszkę znalazł. No, sreberek.
O jak, o jak miejscowy, o kurczę, i czmyknął tam gdzieś, ja go widział.
No.
No szkoda.
No, pozdrowienia dla Piotrka.
No, spotkamy go może jeszcze kiedyś na pewno.
No, poinformowałem go, żeby oglądał Rodzinkę w terenie.
No i pięknie.
No.
I lecim dalej.
I lecim dalej.
Kaziu chyba depozyt tam jakiś uszarpał, <laughs> bo nie może odejść od dołka, a Slawik Slawik obstawia P R L. Czy to prawda? Czy to prawda? Jak najbardziej. Jak najbardziej prawda.
I co to będzie? pięćdziesiąt grosientów. Może weźmiemy do rękawiczki. Tak jest. pięćdziesiąt groszy, czterdziesty dziewiąty. Ląduje u Sławika. O, Sławik zagubił tak fantastyczną szczoteczkę, profesjonalną. Może na powrocie gdzieś ją zauważy. Dobra. Pięćdziesiątka wjeżdża, a Sławik leci dalej. I szybciutko, bo nawrotkę Sławik zrobił. I o, jedyneczka, ale jaka zieloniunia. Zieloniuniu. Piękna. O, ale takie my bardzo lubimy. Ale piękny fenolek. Czekaj, jego spróbuję troszeczkę oczyścić. Szczoteczki już nie ma. Aj, patrzcie. Jedyneczka. trzydziesty dziewiąty. Bardzo ładny stan. Trzeba się cieszyć z takich okazów. Dwie monetki z rzędu. Na koniec poszukiwań jest dobrze. Sławik zadowolony. Jedyneczki bardzo ciekawe wyskakują. I międzywojnia ładna. A teraz jeden fenolek. Dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze chwilkę. <laughs> Lecimy. I robaczek. I chyba ostatni nasz fant. Chociaż będziemy wracać, nawet będziemy nagrywać. Taki piękny cyk. Medaliczek. Dawno nie kopnięty u nas. No niestety no. Stan jest jaki jest, ale może coś, coś wyjdzie. Niestety szczoteczki już nie ma. Ale spróbujemy. Coś tam, coś tam <laughs> jeszcze zostało na nim, ale niewiele. Ale medaliczek na sam koniec jak najbardziej cieszy. Kacper, medaliczek wyszedł. O. Dobra. Przemiatamy i suniemy w stronę samochodu.
Medalik miał być ostatnim fantem. Już podczyszczony. Bo też to miała być sama blaszka, ale widzę, że się pokazuje i to będzie prusaczek. Z tej strony też się coś zaczynało pokazywać. Więc super. Jeszcze na koniec taka <laughs> miła niespodzianka. Tak jak mówimy, zawsze coś zostanie. Wracamy. A tu taki lapsior został. Niestety minięty. Dobra, lecimy dalej. Pomału wracamy, popatrzcie. Kacper walczył. Ja widziałem, kiedy się, kiedy mu rozpadł się. Walczył taśmą, sznurkami i całe wykopki. Szacun, młody, brawo. <laughs> Naprawdę. I wiemy, jak ja też nieraz chodziłem, jak się łamało z latu i tragedia. Ale walczył, <laughs> widziałem, i jeszcze nawet coś ukopał. Brawo ty, młody. Koniec grzebanka. Tylko zerknijcie. Jak można. Może coś weźmiemy po drodze. Posprzątamy za tych wspaniałych ludzi. Kaziu, zapowiadało się słabo, bardzo się słabo zapowiadało, nie?
Bardzo, bardzo słabo, ale
Ale zerknijcie. Z lotu ptaka.
cierpliwość popłaca.
Cierpliwość, tak jest. Zerknijcie, tu Kaziu. Z pola. Dwie monetki w jednym dołku. Żeby na...
Trzy grosze.
Tak jest, trzy grosze były razem. Cesarstwo, nie cesarstwo, ale ta naprawdę, te naprawdę piękniutkie wychodzą. Tylko zerknijcie. Jak złoto! trzydziesty dziewiąty. Piękny stan. I dyszka.
Hmm. Piękny, też w pięknym stanie.
Taki, no, taki piękny zestaw. U młodego. Młody walczył dziś z wszystkim. Nawet z Garetem walczył. Tyle z niego zostało. Ale tu fajna ozdóbka. Krzyżyk będziemy poszukiwać. I ta jedynaczka z Weimaru z kłosami, bardzo fajna. Walczył i wywalczył. Wiemy, jak się szuka taki motor. A u Slawika? U Slawika na początku była tragedia. <laughs> Ja myślałem, że to będzie wypad bez monety, ale jednak popłacało i powychodziło i międzywojnia. I tu taki piękny o, fenolek, prusaczek, Bozia, Perel. Ale moim fantem takim skromnym dla mnie dzisiejszego wypadu mojego jest taki piękny.
Arseniaczek.
Tak jest. Brawo, synu. Więc cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość i wszystko będzie dobrze.
I przedeptane kilometry.
Tak jest. I siedem kilo śmieci w tasi. Wszystko będzie ok. Zapraszamy. I no.